Gramy?
Napisz baby na końcu, baby napisz, one lubią to.
Baby, baby.
Napisz baby, baby napisz, to to jest takie niezobowiązujące.
Ale Tomek! Ale...
Bo się cykam! Ja się boję takich gier. Nie gram, bo jestem cipcia. Ale mi się potem będzie śniło to po nocach, no. No nie, no boję się!
Powiedz, że Japczanek się nią zaopiekuje. Na Kasia, ja cię obronię. <laughs>
Weź sobie jakąś inną babę, którą będziesz rycersko bronił. Ja będę tylko drzeć ryja i spierać. No po co wam w ekipie? Ja się nie lubię bać. No a jak się gra nazywa? To se sprawdzę. Horror to Zord.
A few moments later.
Kto?
Mm, cześć Kasia.
Boisz się takich gierek, Kasiu?
Ja już się mniej boję.
Jak mikrofon ci
Ej, Kasix, a co sądzisz na przykład o ludziach, nie? Z którymi się umawiasz dzień przed, żeby grać w Horrorsa, po czym następnego,
No.
się wypierda na ciebie.
po czym następnego dnia mówią tak, no iks de nie gramy. Co robisz, Suras? Dobra, łazi, kur...
Nie, nie gadamy o nim.
A to z nim się umówiłeś i, się, i cię wystawił?
Z nim i z Rybsonem.
Tak, tak. Rybsona to jeszcze rozumiem, bo Rybson to jest ten, on ma czasami humorki.
No Rybson ma gierki chyba teraz w Lola.
Ale Szczuras, Szczuras to zawsze tak, tak?
Kasia, rozumiesz, że ten jebany kurwa wykręt się pokłócił ze swoim kierowcą i go musiałem...
Żeby się pokazać. Który? <laughs> Nie, nie gadaj o tym nawet, Adam.
I się musiałem go odwozić z Warszawy do Krakowa po tym koncercie Japczana. I mi pierdolił, i mi pierdolił przez dwie godziny, kurwa, mi
Który wykręt?
Maxil.
pierdolił Paramaxil.
I w ogóle czaisz Kasia, tylko pamiętaj Ali, bo to będzie mocne tejki będą, że się mówił słów zabronionych na Twitchu.
No.
Normalnie Ali się przelizał z językiem z Paramaxilem.
To nieprawda, kurwa, to nieprawda.
<laughs> Prawda, i to jest p***ane w ogóle.
Kurwa, prawda, bo to było na
Przelizałem się z nim.
Nie,
Ja jestem
streamie.
Luki! Nie!
tolerancyjna, mi to nie przeszkadza.
<laughs> Mi też nie prze...
Ale ja naprawdę się nie przelizałem z nim.
Ja... Jak dla Kasi nie przeszkadza, to mi też. Dla mnie Ali nie ma z tym problemu od teraz. Jak Kasia tak powiedziała, to tak jest.
Ja mówię, ja byłem pod wpływem alkoholu, miałem trochę wolniejsze reakcje.
<laughs>
W momencie, kiedy się na mnie rzucił, no ja, ja nie skumałem, że się całujemy.
Co? Czemu ty leżysz? Wstawaj, k***a!
Jezus Maria!
To, to, to.
Jak to przerwać? Boże, przepraszam!
Szczęśliw za... Jak ty to robisz?
Yeah!
O Boże.
<laughs> Dole.
Ja pierdolę. Normal mode, o jest.
Nie, nie, na jakimś dla bambików.
Czekaj.
Normal,
Normal, daj normal,
Klikłeś w
normal, git.
no.
ogóle. Dobra, to ja jeszcze fajka sobie odpalę.
Tak, tylko...
Dajcie zapalić, proszę.
Tylko... Chodzi w tej grze. To jest...
O kur... sorry. Ja pierdolę, się zjebałem, nie?
Kasia, teraz to ty byłaś.
To nie ja, to nie ja.
Kasiu, jesteś bezczelna, wiesz?
Ja stoję tu!
Jesteś bezczelna.
Ej, dobra, kurwa.
Yeah.
Hello, guys.
Ja zagram w G T A, jak Kasik zagra w G T A.
O, czyli nigdy.
Dobra, idziemy. Ej, co jest?
Czekajcie, weźcie itemy jakieś pewnie.
Dobra, a...
Chodźcie, chodźcie, chodźcie tu, chodźcie do telewizora.
Chodźcie, kablówka odpalona, telewizja!
Chodźcie.
Ty, atomówki!
To jest.
Ty. Czy ta gra polega na tym, że gówno ożyło?
Ej, to będzie jak w Samarze, to wyskoczy z tele... Ej, latarki tu są. O Jezus.
To! To.
Tu, chodźcie po latarki!
Jest pod piąt. Gdzie jest latarka, Kasiu?
Każdy po latarce.
Piąte... A, piąteczkę. Uuu.
Kurczę, jaka dupeczka.
Cicho, chyba potwory wezwiesz.
Co my to robimy w ogóle?
Exit jest tutaj, mamy uciec, to tu jest exit.
Ej, ej, mam waiting na was! Chodźcie tu! Chodźcie tu! Tu, tu, tu!
Benzyna jest, weźmy benzynę.
Luki wpadł do dziury! Luki wpadł do dziury!
Gdzie? Zaraz pójdziemy. Co jest, Kasia?
Co ty robisz?
Co ty wiszczysz?
To są potwory, wy ich nie widzicie?
Co się stało? Gdzie?
Gdzie?
Tu, patrzcie się na mnie, śmieje się tam!
Ją po... stary.
No, no ma jakieś te... Ja nie zostawię mojej królowej.
No patrzcie się na mnie!
Ja cię obronię, Kasia, obronię cię!
Kurwa, możecie nadusić ten guzik po prostu? Guzik, panowie, guzik!
Waiting for another players, dobra.
To jest for exit!
No, to jest nasz cel, uciec stąd.
Fajna ta gra!
Musimy znaleźć ten. Takie wiertło musimy znaleźć. Ej, don't make, ej, don't make loud.
Kasia, tu jest batonik do ciebie. Jedz tego batonika.
My nie możemy być głośni.
Kasia, zjedz batonika, powiedziałem. Dobry?
Don't make loud.
Don't make loud.
Luki wpadł do tej dziury, uważajcie.
<laughs> Nawet nie gadaj, że on już się wyje.
Ta, on wpadł do tej dziury.
Dać tak zwanego donata. Ty pa! <laughs>
Be quiet, be quiet.
Ej, pomóżcie mi!
Ej!
Nie, bo nie zobaczyłem, nie przeczytałem.
Tutaj.
Ej, się goni, zobacz!
Cii, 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 cii. Schowajcie się, schowajcie się, schowajcie się.
<laughs>
Jak to wyrzucić?
Kasix tego nie słyszę. O, Luki wstał.
To Luki? A to nie impostor?
I powiedz coś. Kasia, weź kostkę Rubika.
Nie, wiem, co ona robi.
Bo nie mam weź.
Ej, weź to zobacz. Tutaj tego zielonego ludka na środku. Tu, tu, kliknij. No kliknij na zielonego ludka.
Ja go nie słyszę, Lukiego, teraz Kasię słyszę, ale jak...
Ja też nie. Słuchaj, weź tą, weź tą fioletową zabawkę. Tu.
Czemu nas jest piątka?
I za tobą jakieś ten idą.
Czemu nas jest piątka?
Dawać.
Muzyka poprawia Kasix ten, mózg.
Ej, potwór jest wśród nas, wiesz o tym?
No taka muzyka.
Dwa chyba.
Zaciupmy go może.
Ja chodzę chyba z tymi ludzikami, one mnie obronią, nie?
Ej, odezwij się albo cię ciupię.
Co?
Bo poleję cię benzyną. A jak mu zrobić krzywdę?
Próbuję rzucać w niego rzecami. Ej, czemu masz tyle dzieci?
Kasix, ty wisnęłaś?
A nie widziałeś, że skakał na mnie jakiś króliczek? Ej, ja nie wiem, o co tu chodzi.
Czegoś kurwa nie rozumiem.
Zaraz ogarniemy.
Halo. Japczan!
Co?
To jest potwór, to jest potwór!
Zostaw ją, ty kurwa, bydlaku jebany. A ty! Ty, Kasia, może my do dziury musimy wejść.
Kurwa, nie rozumiem tego.
Nie, ja mam wyjebane w te zwierzątka.
Trzeba znaleźć, yy, ile najwięcej na maszynie wykręcił.
Ej, one cię zostawiły. One chciały od ciebie figurkę tą fioletową.
Ja im jakby oddaję ją na chwilę, bo już mi łeb pęka od mamoniku.
Ej, żyję! What the shit?
Ej, uratowałem cię!
Dzięks! Ej, co jest?
Kurwa! Ej, nie, no ty był!
<laughs>
<laughs> Czy to nie był Luki?
Kurwa mać! Ej, Luki, czy ty się odrodziłeś i znowu wpadłeś do dziury?
No. Tak, bo uciekałem, wiesz. <laughs> No, uciekałem mając S i nie patrzyłem za plecy.
Uratować znowu Lukiego.
Wie, o co chodzi w tej grze w ogóle.
No.
Bo wolałem, żeby...
Za Japczanem teraz chodzi impostor. No normalnie za nim jej ziomek łazi.
Jakiś jakiś wynik.
Mam, dobra, uratowałem naszych. Zobacz. <laughs> Luki, ożyw się. Luki, ożyw się. Siema.
Jestem, jestem, dobra. Pier...
Czekać trzeba.
Ten k***a któryś to nie jest nasz. Ej.
Patrz teraz. Będzie Kasia. Cześć, Kasiu.
O nie!
Ale coś was za dużo tu jest. Ten, ten ziomek to impostor.
Kasia, w końcu wróciłaś do nas!
Kasia, ubóstwiamy cię!
Ale stary, ja mam...
Hajs.
Uciekaj, on cię zabije! O.
Search for your family.
Dziura. Ale głupia gra. O, kocham Bombermana.
No o co tu chodzi?
O, Jimmy. sześć dziewięć pięć dwa osiem.
sześć dziewięć pięć dwa osiem.
dziewięć pięć dwa osiem.
sześć dziewięć pięć dwa osiem.
sześć dziewięć pięć dwa osiem. sześć dziewięć pięć dwa. O hell?
Jest. O, jest ten kluczyk do tamtych drzwi.
Co to jest? Ej, co?
Attention, an unexpected electrical problem occurred in our... Please don't panic.
Ja nie mam latarki jak coś.
O kurwa, tam jest Yeti!
Ja nie mam latarki. Uju! Halo? Ej, dobra, biegnijcie, on za mną idzie. Idźcie, idźcie, idźcie.
Tu chodź, tu chodź. Musimy generator włączyć.
Attention, unexpected electrical problem has been solved.
Biegnie, proszę.
You can continue family.
Spadnie.
No detected.
Jemu!
Ja.
O jest!
To nie ta? Jesteś impostorem. O, to jest impostor! Za panowie!
Gdzie jest Kasia? Ja po nią wracam, to moja królowa.
Grałam w taki horror, jak byłam mała. Tam były dynie. Ja się tak strasznie bałam i nie chcę w to grać. Halo, chłopaki.
Tak.
Ale Kasia musi być... O ja...
Kasia.
Ja już nie wiem, kurwa.
Kasia, to ty?
To ja.
Jest, jest, bogini wskrzeszona.
Ja pierdolę, ja nie wiem, gdzie ja byłam.
O tak, o!
Ale kurwa, to jest nie fair. Ten ziomek tylko mnie gonił.
Bo ty masz nogę połamaną i on to wiedział.
<laughs> No to nie.
O, chcę stąd już iść.
Loket from B. Nie da się.
Ja co mam zrobić, żeby ten misiek mnie nie gonił?
Ej, fajna nawet ta gra. Tylko trochę taka na oślep ją przechodzimy.
Kurwa, dajcie mi, dajcie mi botana, bo to ja kurwa menu, kurwa, proszę, proszę, on mnie zaraz ciupnie znowu do tych backroomsów, ja już tam nie chcę iść, proszę, pomóżcie mi.
O?
Dobra, kto nie jest impostorem, niech podskoczy. Podskoczy. No podskoczcie.
No. Skaczę.
Ała, kurwa!
<laughs> Weź podskoczyć.
Co to?
A ten, co to jest ten? Co,
No to był impostor, którego mieliśmy zjebać, no.
co ty zrobiłaś?
Walnęłam ci w głowę.
Ej, dobra, ten kot musi być ukryty gdzieś indziej.
Hmm.
Daj mi butelkę.
Ej, słuchajcie.
Debilu, patrz, tu jest napisane. Nie rzucajcie butelek na ster.
Właśnie rzuciłam.
Czekaj. No tak.
Już rzuciłam, patrz, tam się toczy.
O, git. No i kurwa jelo. Ej, co jest? Co jest? Co jest?
Jesteś impostorem, prawda? Tu jest impostor znowu.
Kurwa, najgorzej mi latarki brakuje.
jeden zero siedem jeden. Wyrzuć. Oby. Dawaj, dawaj, tutaj. Do, do szybu.
A czemu tam dalej nie pójdziemy?
Halo? O. Unlucky.
Kasi łeb urwali.
Ej, utkłem!
Co? No idź, no.
Nie mogę!
O. Nie no, kurwa.
Myślisz, się zbugowałem?
Co ja mam teraz zrobić? Ej, Luki! Luki, z mnie butelką, Luki! To weź z tego automatu, bo ja się zbugowałem!
Ej, Kasiu, jesteśmy obaj martwi.
Tak?
Co jest?
<laughs> Jak tam u ciebie?
Mhm.
Do ciebie, kurwa.
Martwo.
Wiesz, yy, przynajmniej nie jesteś w tym sama, nie?
O, masz shotguna, Luki!
O kurwa, wierci.
Ja nie będę wiercił sam.
Ej, ej, Japczan!
Wiesz, trochę się czuję winny, nie?
Czemu?
Yy, że jesteś bezpieczna, a jesteśmy tutaj teraz w trójkę.
Nie! Nie!
O, jaką...
Kurwa!
Ale co on robi ten Luki, kurwa, tak szczerze?
On nie weźmie tych lalek i po prostu nas nie, nie ożywi.
No teraz musi znaleźć windę, którą zjechał w głowie wiertło na dół.
Cześć nas, tumanie!
Nie żyje.
Chuj.
Dobra, tu chodzi, no.
Czemu ty nas nie wskrzesiłeś, Luki?
Co, od nowa? Nie wiedziałem jak.
Zabawka z y, automatu.
Dobra, speedrun teraz.
Jaki ty jesteś, kurwa, debil.
Dobra, zbierajcie pieniądze.
Benzyna i tutaj generator.
Unexpected problem occurred in our factory relatively short time.
Ile was nie żyło? Ile ja ludzi zrespiłam?
Attention, problem has been solved.
Rysiek, co ty robisz w śmietniku? Rozmawialiśmy o tym. Nie siedzimy w śmietniku. Kim jesteś?
Nie wiem, ja żyłem cały czas.
O, dobra, jesteś człowiekiem.
Kasix nie ma.
Jestem. Kto do mnie gada?
Kogoś nie ma. Chodź szybko, szybko!
Dobra, wy mnie tro... Ej, to jest impostor, to jest impostor, ku... Slenderman.
Chodźcie!
Chodź tu, Kasix!
Idę! Idę!
Nie! No kurwa jest, no!
Jestem!
Ja?
No ja jestem! Halo!
Kto jeszcze został?
Dominiku, Dominiku.
Gdzie ona jest?
O czy kurwa.
Daj butelkę.
Słuchajcie, pchamy! Jeszcze jedna osoba!
No mi się podoba, bo z Kasią gram.
Ham.
Ej, ziomek, ziomek jest. Prawo, plecy.
E, e, o, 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 o.
Puszuj, puszuj, puszuj.
Pomocy! Schodzimy na dół! Na dół! Jebie mu! Jebie mu czymś! Butelką!
Ja mam w butelce mam przysmak, nie mogę!
Nie, tylko nie to! Nie rozglądam się, po prostu biegniemy. Są strzałki, to będzie proste. Hej. No kurwa, dopiero wróciłam!
Jest!
Siema.
Dawaj. To ty? Czekaj.
Nie!
Proszę!
Nie!
Został Japczan, no. O kurwa, ta.
Do automatu, niech nas wskrzesi.
Nie.
Naprawiaj wana, naprawiaj wana!
<laughs>
No, czterech ziomków losowych po sobie.
<laughs>
Pięciu. Okej.
Oni się mnożą.
Ej, szczerze, ja bym chuj zagrał w coś innego, kurwa. To.
No kur... nic nie widzę z tymi ludkami, gdzie jest jedno koło?
Masz wszystkie koła!
Co? Jest!
A. Finał.
<laughs> Nie p*** nawet.
Cóż to była za przygoda.
No fajna gra, tylko dziwna.
Mnie trochę brakowało, że na przykład mało słyszałem k***a, na przykład was, nie? Jak trochę byliście dalej kawałek.
No to, to, to.
Dobra, dawajcie next mapkę, czy ty, Kasia, już musisz iść?
Ja już muszę iść.
Nie, no jeszcze jedną.
Nie, naprawdę chciałabym, ale bardzo muszę już iść.
Zrobimy, bo już ogarnęliśmy grę.
No nie, no niestety, niestety, ale dziękuję serdecznie za zaproszenie.
Grę zmieńmy.
Ja wam wytłumaczę, po prostu ta gra jest chuj i nikt nie, w nią nie chce grać. Ja p***ę.
<laughs> Nie, trochę jest.
Co to jest za gówno w ogóle?
Jest chuj, jest, jest ultra chuj.
Widzicie, że dziewczyna nie chce grać.
Ja bym skipnął tę gierkę, bo jest gównem. I pograł, i pograł w co innego.
To jest bardzo mocnym gównem.
Dobra, chłopaki, dzięki bardzo serdecznie za gierkę. Mam nadzieję, że do zobaczenia na równie wspaniałych tytułach. Trzymajcie się.
Pa, pa.
Wyszłam. Robię Minecraft.